Rzeczy, które wkurwiają na Śląsku!
Witamy na Śląsku!
On! Tąpnięcia na kopalniach zwane małymi trzęsieniami ziemi. Co to było?
Spokojnie, to tylko tąpnięcie.
Wkurwiające jest to, że kiedy wyjedziesz ze Śląska, każdy ci pierdoli, jak bardzo się zmieniłeś.
Ale cię ta Warszawa zmieniła.
Ale cię ta Warszawa zmieniła.
Ale cię ta Warszawa zmieniła! To, że kiedy chcesz pojechać do Katowic, musisz przejechać przez Chorzów, Siemianowice, Katowice, Chorzów, Siemianowice, Katowice. Kurwa, gdzie ja jestem? Żeby uprawiać sport na Śląsku, trzeba to robić w hardkorowych warunkach. Niektórzy narzekają, że muszą grać po szopach. Na Śląsku gra się po kopalniach.
Chodź, bo się spóźnimy na trening.
Przebij to Janowicz. To, że po seksie z górnikiem każdy może ci powiedzieć:
Kurna Olek. Czarny Olek.
Nieważne co i gdzie robisz, jeżeli pochodzisz ze Śląska i tak jesteś słoikiem.
Czekaj, synku, zapomniałeś słoika. Twój węgiel czarny, dobry, twój ulubiony.
Dzięki. Wkurwiające na Śląsku na maksa jest to, że dostajesz zupę z czosnkiem i chlebem. No! Żartowałem, wodzionka jest w pytę.
Wodzionka, chleb i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich śląskich zup.
Nie zawsze dogadasz się ze Ślązakiem. Dostałem dzisiaj bana na wykopie.
Ja także dostał bana.
Ha, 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 śląski żart. No dobra, czasem się dogadasz. To co? Wciągamy koks?
Wciągamy. O, ale gryfnie.
Pociulu fest. To, że na Śląsku nie znajdziesz chłopa, co głową bigos miesza.
Szukam takiego rudego hopa, nie? Bo on podobno ten, yy, bigos z głową, kurwa, miesza gdzieś tu. Znacie takiego?
Co robi?
Bigos z głową miesza.
Bigos z głową.
Śląsk konfuduje. Czyżbyśmy byli w malowniczej Francji? Nie kurwa, to wciąż jest Śląsk! <laughs>
Ty głupi ciulu, to nie żaden Śląsk, to jest Zagłębie.
Odfandzoluj się ty, gryfna babo? To, że nie wiadomo, czy Rawa, która przepływa przez Śląsk, to rzeka czy ściek. Ponoć Ryszard Riedel kiedyś się jej napił i umarnął. Nic jednak nie przebije najbardziej wkurwiającej rzeczy na Śląsku.
Hola, hola, nie wszystko na Śląsku jest złe. Mamy na przykład Klub sześćdziesiąt dziewięć.
Dziś w klubie będzie bęk, ej. Dziś w klubie będzie bęk.
Klub sześćdziesiąt dziewięć to najgorętszy klub na Śląsku.
Dziś w klubie będzie bęk. Dziś w klubie będzie bęk, ej.
Another dick is coming.
Another dick to make you feel right.